My znamy swoją wartość tego produktu na dziś. Wiemy, że kolejne produkty będą ograniczały pewien dopływ, bo to jest przekazanie pewnego strumienia pieniędzy z jednego kubka do drugiego. No, nie ukrywajmy, szanowni państwo, bo jeżeli to się stanie powszechne, na co liczymy i po to to inwestujemy, to jest pewna odmiana. No, zamiast płacić za poradę ad hoc, można ją mieć 10 razy dziennie, prawda? I przyjść i zapytać, czy to i tamto mi się należy. Jeżeli mi się należy, to mogę natychmiast zlecić tą obsługę. To jest... I mnie na to stać. I mnie dzisiaj na to stać. I nie boję się iść, prawda? Jeżeli mam po drugiej stronie 10 prawników i dwie kancelarie z pierwszej dwudziestki w Polsce mojego pracodawcy, to się nie boję również, bo mam dobrego adwokata, który się przeciwstawi temu. Więc jest odpór pewnej dzisiaj sytuacji, która no niestety, ale się zdarza, że ludzie po prostu rezygnują z dochodzenia swojej godności czy swoich praw. Chociażby w takim przypadku pana Marcina, który, no kto by dochodził o 200. Tam naprawdę sprawa była na noże. Żaden sąd na dzień dzisiejszy o 200 zł, ja sobie nie znam takiego przypadku, że robi nagle jakieś wielkie wizje lokalne i tak dalej. Tylko wtedy, kiedy ten adwokat tego tak sobie naprawdę bardzo mocno zażyczy, kiedy to wywalczy w tym sądzie. Bo to sędzia musi pojechać, pani sekretarka, a jeszcze ktoś protokolant, muszą stanąć na rynku, tak jak było w tym wypadku, musi przyjechać radiowóz, muszą wiele rzeczy wykonać, to wszystko kosztuje o 200 zł, a tu nie chodziło o 200 zł, tu chodziło o jego godność, bo on w ogóle tamtędy czy nie przejeżdżał, czy już nie wiem jak to tam było, prawda, no nie jest to istotne. W każdym bądź razie on sobie to wywalczył, on dzisiaj chodzi z głową do góry podniesioną, bo miał rację. Z tego miejsca nie dało się widzieć, czy ten pan się zatrzymał na stopie, czy nie. Ale tylko wtedy było to możliwe, jeżeli właśnie miał zaangażowanego w tę sprawę adwokata. A my mamy takie rozwiązania, że ten adwokat jest bardzo zaangażowany, żeby każdą sprawę najdrobniejszą wygrać. I to jest to właśnie, co powinno ten system napędzać i stymulować. Nie będą pewno nas, będą mówić, że to niezgodne może z jakimiś zasadami etyki. Wszystko jest zgodne z zasadami etyki zawodu. Jest tak to przejrzane, opracowane, wielu adwokatów to sprawdzało. Mam nadzieję, że te opinie, które takie będą, zrozumieją, że może tak nie do końca jest, może to jest dobre, bo może jakaś też i zdrowa konkurencja w tym wszystkim się pojawi.